Jestem właśnie w Chinach na torze testowym B Y D. To, co znajduje się obok mnie, to jest specjalny basen do pływania samochodem. Tam jest Yangwang U osiem, którym za chwilę będę miał okazję wjechać do tego basenu i w nim popływać. Dlatego, że Yangwang U osiem, gdy wykryje, że wjeżdża do wody, uszczelnia się i z racji tego, że ma cztery silniki, ma napęd na każde koło, każde koło ma osobny silnik, może po prostu w wodzie pływać. Dzień jak co dzień, pływamy sobie Yangwangiem U osiem w wodzie. Auto, kiedy wjedzie do wody na głębokość jednego metra, to automatycznie okna się zamykają i otwiera się szyberdach po to, żeby, nie wiem, może było bezpieczniej, żeby można było w razie czego wyjść. Zobaczcie, jak to wygląda z zewnątrz. Maska praktycznie cała jest y, zanurzona w wodzie. Mamy pełną sterowność. Samochód ma napęd na cztery koła, cztery niezależne silniki elektryczne, które umożliwiają pełne sterowanie. Zobaczcie, tutaj woda się dostaje prawie że do wysokości linii okien kierowcy. Mamy wodę dosłownie tutaj przed, przed maską. Tutaj mamy podgląd z kamer dwa kilometry na godzinę. To coś niesamowitego. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. E, to pokazuje potęgę i możliwości tych samochodów. Okej, zobaczcie, wysiadamy teraz. Okna znowu się otwierają i patrzcie, co tutaj się dzieje. Ile wody. I tutaj to wszystko jest suche. To jest mokre, dlatego że tutaj wchodziłem wcześniej. Zobaczcie, ile wody się wylewa stąd.